Cześć, tu ziomcafe i nagrywamy kolejny odcinek serii Let's Play Oblivion. No jakie te konie mądre, a już miałem powiedzieć właśnie, czemu te konie tu stoją, nie przyprowadzą ich. Mój konik tam zostanie może. Bramę zamkniemy dla uprzejmości, żeby tak żadne dedry nie wlezły, bo tu jedyne bezpieczne miejsce. I pójdziemy może nie do Brumy, tylko na cesarskie miasto. Bo tu z tego co wiem jest... O! Jaki piękny krajobraz, naprawdę. Skończyłem na tym, że cesarskie miasto jest naprawdę bogate, więc pewnie trochę zarobimy na tych miksturkach czy na tych rzeczach. Tak więc musimy poczekać. Coś mnie nawiedziło, coś mnie nawiedziło.
Allow me to introduce myself.
A.
My name is Jollring. I come on behalf of my master, Umbacano. He asked me to deliver this note. I believe it is an invitation to visit him at his manor in the Imperial City.
Co to jest? Czego chce ode mnie Ubanko?
My master is a collector of Ayleid antiquities. It has come to his attention that you recently sold an item that interests him. I believe the note will give you all the details.
Aha.
My master, Umbacano, lives in the Talos Plaza district of the Imperial City.
Ubango? Aha. No dobra, zobaczymy, co masz w ulotce napisane. Powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem w ogóle. Tu będzie ulotka. Mój sługa z pewnością wspomniał, że jestem zapalonym kolekcjonerem alejskich antyków. Naturalnie wzbudziła zatem moje zainteresowanie sprzedaż rzadkiego alejskiego posągu. Niezmiernie zależy mi na zdobyciu większej ilości owych posągów.